To moi roztomili w tej wiekopomnej chwili. W wolnych chwilach śmigōm przez roztomajte okolice. Ôpowiym wōm krōtkõ historyjka, jak przechodził Czesiek przez piaskownicę i dzieci powiedziały: „Ciauciesku, Ciauciesku”, i tak powstało Ceaușescu. Natomiast w czasie piłkarskich mistrzostw świata, bodajże w Stanach Zjednoczonych w roku 1994, było powiedzenie: Hagi, Popescu, Ilie, Dumitrescu, co z tego będzie, Iordanescu. Moja komunikacyjna dusza myśli i uczuć w sobie nie tłumi. I oto przed Państwem duma motoryzacji z Rumunii, Dacia. A więc po trzeźwemu, bo przecież nie w pijanym zwidzie, znalazłem Dacię w drodze do Mikołowa, w Zarzeczu, nie w Żywieckim Beskidzie. Stoi i już chyba na żaden kurs nie czeko, a na Węgry kaś migały Ikarusy genau niedaleko. Samo życie, ciągła nauka. Warto samemu coś gdzieś znaleźć, w myśl powiedzenia do trzech razy sztuka. Jak powiedziałem, stoi, już na żaden kurs nie czeko, a na Węgry kaś migały Ikary przeca genau niedaleko. I pomyśleć, człowieku, że jeszcze tylko Fiata 127P i Fiata 128 brakuje mi do kompletu. Dziękuję za uwagę.